Cześć kochani, to Sielska, witajcie po tej długiej przerwie wakacyjnej na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na moich ulubieńców. Będą ulubieńcy czerwca, ale będą też kosmetyki, po które z miłą chęcią i bardzo często sięgałam w pierwszej połowie lipca, bo to już właśnie połowa lipca za nami. Dzisiaj będzie o tym, co najfajniejsze i ulubione. Zapraszam. Wróciłam, moi drodzy, doszłam do siebie, bo jednak zmiana czasu z kalifornijskiego na polski troszeczkę mi zajęła. Pobudki o czwartej nad ranem i wiecie, yy, nagłe drzemki o piętnastej, kiedy po prostu oczy same dosłownie się zamykają. Eee, już są za mną, już czuję się w miarę okej. To była chyba najdłuższa przerwa, jeśli chodzi o brak filmików na moim kanale, bo zwykle staram się coś przygotować, coś nagrać podczas wyjazdu, a tutaj po prostu dałam sobie odpocząć i skupiłam się na moich dzieciach, bo w gruncie rzeczy ten cały wyjazd był dla nich, bo w tych miejscach w Nowym Jorku, w San Francisco i w Los Angeles tym bardziej, my żeśmy wszędzie z moim mężem tam już byli. Bardziej chodziło o to, żeby im pokazać kawałek świata i na tym chciałam się skupić. Tak jak powiedziałam na początku, y, będą to ulubieńcy czerwca, których nie zdążyłam już dla Was nakręcić, no i pierwszej połowy lipca. Y, I też tak teraz sobie myślę, jak myślę o wakacjach i o nagrywaniu, przede mną jeszcze jeden wyjazd, więc w ogóle ten sezon, wiecie, taki lipiec, sierpień to będzie sezon ogórkowy, czyli znowu na troszkę zniknę, no znowu nie będę nagrywać. Wydaje mi się, że nie ma sensu robienia kosmetyczek miesiąca. Z racji tego, że tych filmików w lipcu i w sierpniu będzie mniej na kanale, to nie ma sensu tymi kosmetyczkami jeszcze miesiąca ich zapychać. Skupimy się na recenzjach bardziej, ale już we wrześniu wszystko wróci do normy. Regularne filmiki wrócą na kanał, wróci kosmetyczka miesiąca, podsumowanie miesiąca w postaci ulubieńców, dzieci wrócą do szkoły. <laughs> Wszystko wróci do normy. A teraz w końcu przechodzimy do kosmetyków i do pielęgnacji, do kolorówki. Zaczynamy. Zaczniemy od pielęgnacji i mam dwa kosmetyki do demakijażu, drogeryjne, świetnej jakości, troszeczkę różnią się od siebie. Dlaczego mam dwa? Dlatego, że jeden zachwycił mnie już w maju, ale na wyjazd wzięłam ze sobą coś innego. Dlaczego? Zaraz Wam opowiem. Najpierw skupimy się na tym, który zachwycił mnie już w maju. Znaczy jeszcze w maju było za wcześnie, żeby wrzucić go do um, ulubieńców miesiąca, natomiast już na początku czerwca zorientowałam się, znaczy utwierdziłam się w przekonaniu, że to jest naprawdę bardzo dobry kosmetyk. To jest znowu coś <laughs> marki A A LAAB. Ich balsam do demakijażu, emolientowy, hydrolipidowa formuła, tu jest masło shea, stuprocentowe stężenie centella B dwanaście, jest hipoalergiczny, tutaj jest go sporo, bo sto pięćdziesiąt mililitrów. I to jest balsam do, do, de, do demakijażu w formie takiego mleczka. Czekajcie troszkę.
Taki kremik, bardzo luźny, bardzo fajnie rozprowadzający się po skórze, bardzo fajnie rozpuszczający makijaż, nie szczypiący w oczy i bardzo fajnie się nawet samą wodą usuwający. Ja oczywiście później jeszcze myję twarz żelem, mam cerę mieszaną i muszę mieć chociaż nawet w podświadomości taką stuprocentową pewność, że zrobiłam wszystko, żeby dobrze tą moją skórę umyć. I dlaczego ja go nie wzięłam do, ze sobą do kosmetyczki? Bo jego tutaj już niewiele zostało. Nie, nie widać. Jego już tutaj niewiele zostało. Po pierwsze bałam się, że za, nie starczy mi go po prostu, że będę musiała kupować coś nowego w Stanach. I tak, ja oczywiście biegałam po drogeriach <laughs> i po perfumeriach, po Sephorach, Ultach i tak dalej, ale wtedy skupiałam się bardziej na tym, co chcę sobie kupić, a nie to, czego potrzebuję, no, bo na przykład dzisiaj wieczorem już nie mam czym zmyć makijażu czy filtrów yy, przeciwsłonecznych. Więc zaraz przed wyjazdem kupiłam sobie jeszcze znowu coś z drogerii. To jest wielofunkcyjne masełko oczyszczająco-pielęgnujące cztery w jednym marki MIYA Cosmetics. Ja jeśli chodzi o tą markę, to mam takie mieszane doświadczenia. Większość rzeczy przyznaję, że raczej mi się nie sprawdziło. Dlaczego po to sięgnęłam, sama nie wiem. Ale kupiłam to jeszcze przed wyjazdem, tydzień przed wyjazdem, żeby sprawdzić, czy, no, jak to się mówi, po prostu nie będzie lipy, czy mnie nie uczuli, czy mnie nie wysypie, czy mnie nie zapcha, czy rzeczywiście jest dobry, jeśli chodzi o usuwanie makijażu. Ja jakiś czas temu kupiłam sobie masełko z Fluff, ono chyba było takie fioletowe, o jagodowym, yy, chciałam powiedzieć smaku, nie jadłam, o jagodowym zapachu i ono było kiepskie. Ale zobaczyłam to malutkie opakowanie, to cienkie opakowanie, to opakowanie, które bardzo fajnie mi się wsunie do, w kosmetyczkę i stwierdziłam, że zaryzykuję. Tutaj widzę, że jest dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt siedem procent składu pochodzenia naturalnego, dziesięć procent to zbędnych dodatków. Nie wiem, co to są zbędne dodatki, ale tu jest formuła na bazie oleju ryżowego, kokosowego, ze słodkich migdałów, buriti, jojoba czy jojoba oraz masła shea z mango, wosku z borówki i witaminy E. I oczywiście formuła jest zupełnie inna. Jest o wiele gęstsza, jest o wiele tłustsza, ale równie dobra jak, to, jak ten balsam do demakijażu marki A A. Oba kosmetyki są drogeryjne. Oba kosmetyki są w bardzo korzystnych cenach i tak naprawdę polecam Wam oba. Oczywiście tutaj jest sto pięćdziesiąt mililitrów, tutaj jest siedemdziesiąt gramów. Z tym, że przyznaję, że tego kremu, tego balsamu trzeba troszeczkę więcej. Tutaj z racji tej tłustszej formuły mniejsza ilość produktu Wam wystarcza, żeby go fajnie rozsmarować w dłoniach, rozgrzać właściwie w, w dłoniach. On wtedy ten, to masełko zmienia się w taki gęsty olejek, pięknie rozpuszcza makijaż, znowu nie szczypie w oczy, znowu bardzo ładnie zmywa się wodą. Po prostu nie ma się do czego przyczepić. Formuły są bardzo dobre i cena jest bardzo korzystna.
Dwie perełeczki z drogerii. Mam jeszcze tutaj marki A A Lab, ich kremy. Jeden na noc, dobrze pokazuję, jeden na dzień. Mam jeszcze trzeci krem, też nawilżający na dzień z filtrem przeciwsłonecznym z S P F trzydzieści. Ja już Wam go polecałam kilka miesięcy temu. No a te kosmetyki zostawiłam sobie właśnie do przetestowania na wyjeździe. I to jest dosyć ryzykowne zagranie, bo oczywiście mogły mi nie podpasować, no i wtedy znowu musiałabym ruszyć do drogerii, biedna ja, <laughs> szukać czegoś nawilżającego na noc i na dzień. Ale zostawiłam sobie je przede wszystkim przez ich opakowania. Ja już Wam mówiłam, że ja uwielbiam, jestem fanką miękkich tub z pompeczkami, ponieważ one właśnie znowu w kosmetyczki bardzo fajnie się wciskają. Mm, bardzo przyjemna jest też aplikacja, tutaj nie trzeba paluchem nigdzie grzebać, macie pompeczkę. Krem na dzień super nawilżający, tutaj już nie macie filtru przeciwsłonecznego, on ma taki lekko różowawy kolorek. Tutaj jest znowu centella z Madagaskaru, która zapobiega powstawaniu zmarszczek, wzmacniając włókna kolagenu, intensywnie nawilża, chroniąc kwas hialuronowy przed degradacją, detoksykuje, tak dobrze przeczytałam, neutralizując wolne rodniki. Jest też witamina B dwanaście, która działa przeciwzapalnie, która łagodzi podrażnienia i reakcje alergiczne skóry. To jest bardzo fajna formuła, która na początku, czekajcie, tutaj się przełączę, żeby znowu się widzieć, która na początku troszeczkę przyznaję, nie tyle, że mnie wystraszyła, ale ja, kiedy jest gorąco, kiedy mamy środek lata, stawiam na takie przede wszystkim żelowe formuły, takie kremy, żele do twarzy, które dają mi nawilżenie, ale znikają, które nie obciążają mojej skóry, bo ja mam jeszcze świadomość tego, że muszę na coś takiego nałożyć jeszcze filtr przeciwsłoneczny, który zazwyczaj jeszcze trochę nawilżenia mi daje. I powiem Wam, że to mi się świetnie sprawdziło. To jest kremik, który jest kremem, ale jest rzadką formułą, nawilżającą formułą. Ani nie miałam poczucia ciężkości, ani nie miałam poczucia, że ta skóra jest przenawilżenia, że tego nawilżenia jest za dużo, że to się wręcz nie chce wchłaniać. Wchłania się to pięknie, nawilża skórę, zmiękcza ją, łagodzi troszkę podrażnienia, nie bardzo, natomiast jednak delikatnie rzeczywiście łagodzi na przykład mocne oparzenia przeciw, nie przeciwsłoneczne, <laughs> słoneczne, bo jeśli ktoś śledzi mój Instagram, to wie, że pewnego pięknego dnia no nie reaplikowałam filtrów w ciągu dnia i zapłaciłam za to cenę. To znaczy miałam nos jak Rudolf, taką czerwoną żarówkę, czoło było spalone, homonto na karku, <laughs> jeśli wiecie, o co chodzi. Po prostu tam, gdzie dociero, docierały promienie słoneczne, oparzyłam się. Poparzył się też mój syn, bo jego też nie posmarowałam, bo było siedemnaście stopni w San Francisco i była mgła i były chmury. I ja wiem, ja wiem, że to nie jest kwestia tego, czy dzień jest pogodny, czy nie, tylko tego, jak słońce jest wysoko, a w San Francisco oczywiście jest wysoko.
Nie wiem, zaćmienie, mgła mózgowa, nie wiem, co się stało. No generalnie poparzyłam się, ale ten krem mi pomógł. To przyznaję, że przynosił ulgę, kiedy go nakładałam. Pięknie leżał pod filtrem przeciwsłonecznym, pięknie leży pod makijażem, korzystam z niego na co dzień, co zresztą widać, więc to też jest taka moja perełka. I jego brat na noc, czyli krem na noc naprawczy, <laughs> biały, bardzo delikatnie różowy kremik. Jest tłustszy, jest bogatszy, znowu pięknie łagodzi. Kurczę, znowu się, no dobra, wysmaruję. Pięknie łagodzi oparzenia. Smarowałam nim też mojego syna, no bo tak jak powiedziałam, jemu też nie reaplikowałam filtrów. Córka się uchroniła, ponieważ nosiła czapkę. <laughs> Mój syn nie nosił czapki. Mój mąż troszeczkę się opalił, ale córka i mąż, słuchajcie, oni się opalają na brązowo. To jest ten typ skóry, że widać po nich, że ta skóra jest troszeczkę podrażniona, ale nie, opada, nie opalają się nigdy na czerwono. Ja z moim synkiem, no robimy się świnki Pepe, po prostu. Krem ten na noc naprawczy świetnie się u, i u niego, na jego delikatnej siedmioletniej skórce sprawdził i u mnie, dlatego jest go jeszcze mniej niż tego na dzień, ponieważ tutaj aplikowałam też na moje dziecko kochane. Świetne opakowania, jeśli chodzi o podróż i nie tylko. Świetne ceny, bardzo fajne formuły. Miałam przez lata, już można powiedzieć, moje ulubione płatki pod oczy. I to były płatki, które lubię po dziś dzień. Płatki Fortifeye marki Pixi. Nie wiem, ile opakowań zużyłam. Co najmniej dziesięć, nie przesadzam. Może nawet było tego więcej, ale jest coś, co jest moim zdaniem jeszcze lepsze. Z tym, że to zależy, z jakimi problemami, jeśli chodzi o okolice pod okiem, się borykacie. Bo u mnie jest to oczywiście yy, suchość, po prostu potrzebuję nawilżenia, potrzebuję, znaczy potrzebuję, nie obrażę się, jak płatki wygładzają. Te od Pixi Fortifeye, podlinkuję je w opisie poniżej, one pięknie też wygładzały. Jak ściągałam te płatki żelowe, no to ta moja skóra była taka fajnie, no gładka po prostu, <laughs> nawilżona, opuchlizna była zminimalizowana troszeczkę, no i było to wygładzenie takie zauważalne, zauważalne. Z tym, że z lat, latem moim głównym problemem, jeśli chodzi o skórę pod oczami, jest opuchlizna. Ja mam tą urodę, yy, gdzie mam lekko opuchniętą okolicę pod oczami. Od zawsze. Byłam dzieckiem, zresztą ja widzę po mojej córce, że ona też ma ten problem i będzie miała go tylko większy z wiekiem. Ona jak się budzi, to ma oczka napuchnięte. Ja mam tak samo. Z tym, że latem, wiosną jeszcze pojawia się do tego, to znaczy do tego problemu też dokłada się alergia, która, to, która tą opuchliznę potęguje. Fakt, że ja piję mniej wody niż powinnam. Ja się staram, ale ja zapominam, <laughs> słuchajcie. Ja też nie lubię chodzić z baniakiem wody, z takim kanistrem.
Mi to przeszkadza, zapominam tego bania, tego nie baniaka, ale tego bidonu w samochodzie, w domu. Piję za mało. Jak się czasem chipsika skubnie, no to oczywiście ulubione solone, więc dodatkowo jeszcze odwadniam organizm. I to wszystko wyłazi mi pod tymi moimi oczami. A jeszcze do tego dochodzą podróże. Zauważyłam, że jak wyjeżdżam z domu i to nie musi być, wiecie, to nie muszą być Stany, to może być do moich rodziców, <laughs> to może być weekend nad Morzem Polskim, czy tydzień nad Polskim Morzem. Ja budzę się rano i te oczy mam takie. No i oczywiście walczenie z opuchlizną wtedy wysuwa się na pierwszy plan. I słuchajcie, nie ma nic lepszego, nie znalazłam nic lepszego. I to są płatki PERFECTA. PERFECTA, polska marka, to, jest, to są ich Ice Patch. Hydrożelowe płatki, kompres pod oczy, niwelują cienie, redukują opuchliznę. Tutaj jest zielona herbata i, alo, i aloes. Tutaj jeśli chodzi o, reduku-, o niwelowanie cieni, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy rzeczywiście z tym Wam pomoże, bo ja dużych cieni nie mam. Ja mam zacienienie w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku. Tamte płatki nie do końca, wiecie, dochodzą i też nie zauważyłam, żeby to moje zacienienie było zminimalizowane. Natomiast opuchlizna <laughs> jak najbardziej. Oczywiście ona nie znika, bo tak jak powiedziałam, u mnie te moje oczy, widzicie, opuchnięte są zawsze. Z tym, że no kurczę, rano wyglądam czasami jak bokser po walce, oprócz tego, że nie ma siniaków czy, czy zaczerwienień, no to opuchlizna jest, no i one pomagają. To jest inny rodzaj płatka pod oczy niż te płatki Pixi, bo Pixi to rzeczywiście jest taki silikonowy płatek, kojarzycie? Jest opakowanie, pudełeczko, w nim jest serum, macie tam sześćdziesiąt płatków pod oczy, one są przeźroczyste, bardzo takie giętkie, elastyczne i oczywiście one są jednorazowego użytku, je się potem wyrzuca. Tutaj bardziej to wygląda jak plaster, który pod spodem ma lepki, żelowy płatek. Jeśli chodzi o to serum marki, o te płatki z serum marki Pixi, no to wiadomo, że jest ten efekt, że na początku jak je nakładacie, to czasami tego serum jest za dużo, no cieknie, te płatki tak jeżdżą, tu się wszystko pięknie przykleja, nie ma tego serum spływającego z twarzy, nie ma tych płatków, które, które czasami nie zawsze trzeba pilnować, ale też nie ma tego uczucia, bo słyszałam od kilku osób, że kurczę, tego rodzaju płatki, one się przyklejają, później jak się to odkleja, to potem skóra szczypie. Nic z tych rzeczy, one się bardzo fajnie przyklejają, bardzo fajnie trzymają, natomiast nie czuję dyskomfortu przy odklejaniu ich. Odklejają się idealnie. Mam wrażenie, kurczę, działają jakby było namagnesowane, wiecie, jakby to był metal, to był magnesik, się ładnie przyklejają, ładnie się odklejają i rzeczywiście niwelują tą moją opuchliznę. Ja bardzo żałuję, że one są sprzedawane w takich opakowaniach. Tutaj są, tutaj jest para płatków.
I oczywiście mam taki pęk w łazience. Bardzo by było, nie wiem, może sobie kupię jakieś takie, wiecie, opakowanie <laughs> hurtowe, nie wiem. Muszę sobie zrobić zapas, bo płatki są genialne. I skończyły mi się te płatki od Pixi i nie kupuję nowego opakowania, tylko mam właśnie zapas tych płatków PERFECTA. No jest cud miód i orzeszki. Oto on. Pojechał ze mną do Stanów, to jest ten Les Beiges Hydrating, nie, tak, Healthy Glow Foundation. Healthy Glow, lekko nawilżający, mój odcień B dwadzieścia, idealnie już teraz, już nie muszę go rozjaśniać. Wzięłam ze sobą rozjaśniacz do Stanów i po pierwsze, w Nowym Jorku było tak gorąco, że się nie malowałam, a jak już później poleciałam do San Francisco i się spaliłam, to już nie potrzebowałam, <laughs> nie potrzebowałam rozjaśniacza. To jest podkład, który mam dzisiaj na sobie. Całkiem sporo go dzisiaj nałożyłam i mam efekt takiego mocnego, średniego krycia. Ja przyznaję, że tak, można sobie efekt zbudować, on się będzie pięknie nosił, z tym, że ja go najbardziej lubię nakładać dłońmi, tak troszeczkę jak krem B B, wyrównanie kolorytu. On niesamowicie upiększa, wygładza, jest niesamowicie trwały, nawet w takich bardzo wysokich temperaturach i w dużej wilgotności. Co prawda w Kalifornii jest gorąco i sucho, no chyba że w San Francisco było siedemnaście stopni, mgła i wichury <laughs> po prostu. No ale w Los Angeles już wróciło wszystko do normy, było, były wysokie temperatury, ale było suche powietrze, natomiast ja ostatnio go tutaj noszę w Warszawie, gdzie ta wilgotność jest o wiele większa niż w Kalifornii, przynajmniej w, w Los Angeles, no i też się sprawdza. I powiem Wam, że jego już tutaj zużyłam całkiem sporo. No nie widać tego, bo ja nim ciągle tutaj macham, mieszam i potrząsam. Ale tak ostatnio się zastanawiałam, wiecie, i mąż, on mnie jakoś tak sam z siebie nie spytał, ale wyszło w rozmowie, że to jest mój ulubiony podkład. Wiele podkładów zużyłam, przyznaję. Może nie bardzo dużo, ale trochę ich zużyłam, co biorąc pod uwagę ilość, jaką u siebie mam, to jest to niemały wyczyn i ten na pewno kiedyś zużyję. On nie zdąży się popsuć i to będzie chyba pierwszy podkład, który zużyłam i kupiłam nowe opakowanie, bo jest mój ulubiony, bo mogę mieć mocniej, mogę mieć lżej, jeśli chodzi o krycie, jest lekkie rozświetlenie, wygląda bardzo naturalnie, niesamowicie trwała formuła, wyglądająca pięknie przez cały dzień, nie mogę się go nachwalić, więc musiał się tutaj pojawić korektor. Dzisiaj mam na sobie korektor od Charlotte Tilbury. Przyznaję, że wyjęłam go sobie. To jest ten jej Beautiful Skin Radiant Concealer. Zależało mi na mocnym kryciu, a tutaj jeśli chodzi o korektor od Glossier, to o mocnym kryciu mówić nie można. Natomiast to jest korektor, który jest gęsty, kremowy, nawilżający. Krycie jest od lekkiego do średniego, można go budować. Korektor, który pięknie leży pod okiem, który pięknie pracuje ze skórą. To jest korektor, który w niewielkiej ilości, to jak korektor od Milk Makeup Flex Concealer, który w niewielkiej ilości wklepany paluszkiem będzie pięknie pod okiem leżał i nie będzie się zbierał. A nawet jak się troszeczkę zbierze, to wystarczy go palcem wklepać z powrotem i on się rozsmaruje, z powrotem przykryje to, co ma przykryć i już się nie będzie ruszał. W większej ilości trzeba go przypudrować, bo jednak będzie za bardzo migrował pod okiem, ale pięknie nawilża, tak jak powiedziałam, rozświetla, ale nie wygląda tłusto. Zapomniałam Wam powiedzieć, jak on się nazywa w ogóle, Stretch Concealer. <laughs> Stretch po angielsku znaczy rozciągać i to nie jest absolutnie nowa rzecz. To jest nowa rzecz dla mnie. Mąż mi przywiózł jeszcze, bo on w czerwcu sporo latał, był w Seattle i przywiózł mi go z Seattle właśnie. To nie jest nowa rzecz, tylko ja już od lat słyszę o tym korektorze, że on jest fenomenalny i chciałam go spróbować i tak, rzeczywiście rozumiem, dlaczego tak jest. Mój odcień to G jedenaście i on nawet teraz jeszcze jest na mnie dobry, tak go tutaj przystawiam, żebyście mieli odcień mniej więcej, tak jak powiedziałam, to nie jest to, co mam dzisiaj na sobie, ale razem z tym podkładem od Chanel pięknie ze sobą współpracują. Więc tak, muszę przyznać, że on pojechał ze mną do, do Stanów, no i właśnie wklepany paluszkami Chanel, wklepany paluszkiem Stretch Concealer od Glossier, tak naturalnie, rzeźko można powiedzieć, nawilżona skóra, ale przykryte to i owo, bardzo fajna rzecz. Rzecz, która musi się tutaj pojawić i kurczę, zakochałam się. Zakochałam się w tym enhancerze, <laughs> enhancerze od Makeup by Mario. To jest, no umówmy się, bronzer w kremie. Po prostu. To jest jego Soft Sculpt Transforming Skin Enhancer, coś, co mam znowu dzisiaj na sobie. Pięknie, bardzo naturalnie, ocieplający bronzer do twarzy. O takim lekko mokrym wykończeniu, coś, co się stapia z podkładem ze skórą fenomenalnie. To się blenduje jak marzenie. To wygląda jak skóra muśnięta słońcem. Czytałam, słyszałam, że kosmetyki Makeup by Mario po-, mają pojawić się w Sephorze naszej polskiej. Nie wiem, czy tylko online, czy od razu stacjonarnie. Nie wiem, kiedy to nastąpi. Natomiast przywiozłam jeszcze troszkę kosmetyków tej marki ze Stanów ze sobą. Już je przetestowałam i w następnym filmiku zrobimy sobie chat make-up, gdzie ja tymi kosmetykami się bawię. Ja od razu Wam powiem, że ja mam słabość do tej marki i to nie jest jedyny kosmetyk od Makeup by Mario, który ja uwielbiam, więc tam będzie sporo pochwał. Z tym, że zakładam, że to nie będą kosmetyki najtańsze, bo one nawet w amerykańskiej Sephorze najtańsze, do najtańszych nie należą, więc trochę trzeba będzie za te kosmetyki, kosmetyki dać w Polsce, podejrzewam. I one są dobrej jakości. Z tym, że nie wszystkie, po nie wszystkie może trzeba od razu sięgać, bo nie wszystkie może, pomimo tego, że są świetne i dobre, nie są wyjątkowe. O tym wszystkim Wam opowiem. Na co warto zwrócić uwagę, jak to się prezentuje na mojej buzi. No ten bronzer, mistrzostwo świata, mój ukochany.
Ukochany. Przyznaję, że jeśli chodzi o takie wyjazdowe malowanie się, to nie wzięłam ze sobą żadnej palety. Nakładałam na powieki ten bronzer od Makeup by Mario. Jego musiałam przypudrować, bo on jest gęsty, on jest tłustawy i pomimo tego, że ja oczywiście kładę wszystko na oczy, na bazę pod cienie, przypudrowaną, pięknie się blendował oczywiście, pięknie się aplikował na powieki, to jak go nie przypudrowałam troszeczkę tym pudrem, który zwykle, którym zwykle utrwalam korektor, to on troszkę się zbierał, ten bronzer, na powiekach. Po przypudrowaniu wszystko pięknie się działo, więc ja po prostu nie brałam ze sobą palety, tylko działałam tym bronzerem. No ale kiedy robiłam sobie oczy, to przez cały czerwiec, pomimo tego, że była, była u mnie już Natasha Denona Yucca i ona jest fantastyczna, fenomenalna, te odcienie, te blaski, to jednak E L F The New Classics, no to jest paleta dla mnie. Tutaj są pięknej jakości maty, te błyskotki są delikatne, to nie są cienie brokatowe, one nie błyszczą mocno, są bardzo subtelne, to jest to, co mam dzisiaj na powiece, ale na co dzień preferuję taki rodzaj blasku. To jest paleta, która u mnie jest już od jakiegoś czasu. Powiem Wam, że mnie zachwyca za każdym razem, kiedy po nią sięgam, bo E L F to są takie kosmetyki, no w Stanach są to kosmetyki drogeryjne. U nas już troszeczkę więcej kosztują. I ja z tego, co widziałam ostatnio, ta paleta wszędzie jest wyprzedana, ale rozumiem dlaczego, bo naprawdę jest dobrej jakości i zawsze będę ją polecać. I ostatni kosmetyk na dzisiaj to jest połączenie pielęgnacji i kolorówki i to jest coś, co kupiłam w San Francisco po tym, jak spaliłam sobie twarz. Można się domyślić, że chodzi o coś z filtrem przeciwsłonecznym. Ja w ogóle zauważyłam, że jak wyjeżdżam, to bardzo rzadko się maluję, chyba że wieczorem jak wychodzimy na kolację. Jednak jak spędzam dużo czasu, bardzo dużo czasu na świeżym powietrzu, to wolę mieć ten komfort, że mogę w każdej chwili wyjąć sobie S P F w kremie czy w sztyfcie, po prostu się rozsmarować, nasmarować kark, wiecie, ramiona, niż bawić się, wiecie, w jakieś pudrowanie dodatkowe pudrem z S P F na makijaż, więc tak sobie to wszystko ułożyłam w głowie. Wzięłam tylko S P F-y w sztyftach, w kremie, w sprayu. Nie wzięłam niczego, co bym mogła nakładać na makijaż. No i oczywiście tego dnia, kiedy się spaliłam, jak zobaczyłam, że jest mgła, że jest zimno, że wieje i oczywiście mózg mi się wyłączył tego dnia kompletnie, to nałożyłam na siebie makijaż już rano, stwierdziłam, że ładne będą zdjęcia, <laughs> ładniejsze, nic mi się nie stanie. Oczywiście stało mi się. No i tego dnia po prostu y, kupiłam sobie, następnego właściwie dnia kupiłam sobie puder z S P F marki Hawaiian Tropic. Ja zanim tutaj usiadłam i zaczęłam dla Was kręcić, to sprawdziłam. To cacuszko jest dostępne u nas tylko na Allegro.
Chociaż sama marka wydaje mi się, że jest znana. Są kremy, balsamy tej marki dostępne u nas w Polsce. To jest Mineral Translucent Sunscreen Powder, to jest S P F trzydzieści. No i kupiłam go tak troszkę na wszelki wypadek, gdyby, gdybym znowu zachciała, wiecie, makijażu przez cały dzień, ale właśnie nie miałabym czegoś, czegoś z filtrem, co mogłabym na ten makijaż w ciągu dnia zaaplikować, z torebeczki wyjąć i się przypudrować. To jest puder. Tego pudru chyba no tutaj nie jest zbyt dużo, no przyznaję. A, troszkę pudru mi wpadło teraz do gardła. Tutaj jest cztery i dwadzieścia pięć setnych grama. Puder aplikuje się bardzo fajnie i rzeczywiście działa. <laughs> No bo ja zachęcona tym, że mam już coś z S P F, co mogę nakładać na makijaż. Pomimo tego, że ja preferuję, tak jak powiedziałam, nie nakładać makijażu, to jednak miałam tą opcję, że jakbym chciała, to mogę, bo coś jest i korzystałam z tego wielokrotnie. I w Stanach, i w Polsce, i sprawdza się świetnie. Jestem troszeczkę, wiecie co, rozświetlona już, to może Wam pokażę. On matuje. Widzicie? On matuje. O. Nie będę go nakładać na całą twarz, bo teraz <laughs> nie muszę. Natomiast ja nakładałam go oczywiście na całą twarz, na kark, na dekolt. No i pomimo tego, że on jest transparentny, to mm, wzięłam ze sobą, jeśli chodzi o makijaż, róż w kremie od Fenty. Z tej serii takich malutkich białych opakowań. Kremowa formuła, którą po prostu wklepywałam w policzki palcami. Przyznaję, że ten róż, no nie róż, puder, niwelował soczystość tego różu. To znaczy kolor przebijał, tutaj nie ma pigmentu, więc to nie jest tak, że róż czy bronzer przestały być widoczne. Natomiast ten róż, który tak fajnie rozświetlał te moje policzki, tam nie ma drobin, ale on ma takie mokre wykończenie, no to znikało, więc ja jak wkładałam do torebki to, to wkładałam jeszcze ten mały róż z Fenty i jak się przypudrowałam, nałożyłam S P F, to później jeszcze palcem doklepałam sobie troszeczkę różu, nawet nie jeśli chodzi o kolor, tylko właśnie o to takie kremowe wykończenie. To taki mały minusik. Natomiast rzeczywiście nie miałam już żadnych problemów z nadmiernym opalaniem skóry, z podrażnieniem. On robi dokładnie to, co ma robić. Jest mały, bardzo poręczny, bo mam u siebie już resztkę takiego pudru, nie pamiętam jak on się nazywa, ale on jest w takim bardzo dużym opakowaniu. No i muszę mieć dużą torebkę albo plecak, żeby go nosić ze sobą. To się, wiecie, wsuwa nawet takiej małej kopertóweczki. No i się sprawdza i działa. Trochę tego było, <laughs> a jeszcze ja do tego się rozgadałam. Moja wina. To wszystko ode mnie na dzisiaj, jeśli chodzi o moich ulubieńców. Tak jak zapowiedziałam, w środę spotykamy się i będzie chat make-up przy użyciu kosmetyków marki Makeup by Mario. Pokażę Wam to, co mam. Nie mam wszystkiego, ale pokażę to, co mam. Opowiem o każdym kosmetyku kilka słów i pokażę Wam je w akcji. No i opowiem na co przede wszystkim.
Zwrócić uwagę. O tym będzie w środę. Do zobaczenia. Na razie. Pa!